Witam ponownie. Mamy sobotę. Godzina 5:40. Znowu wyprawa. Jeszcze szybki spacer z psem po auto. Dzisiaj będziemy oglądali też auto z napędem 4x4. Jak widzieliście w ostatnim filmie, trochę nie poszło. Trochę kilometrów zrobione. Dzisiaj troszeczkę bliżej, bo mam do przejechania chyba coś koło 300, jak patrzyłem. Co dalej, jeżeli chodzi o cenę, to dzisiaj troszeczkę też taniej. Ostatnio było 67 wywoławcza, dzisiaj jest bliżej 50, chyba 47 500, z tego co pamiętam. I zobaczymy, co zostaniemy na miejscu. Cena ceną, ale generalnie, żeby auto było dobre, także istotne. Z tego, co sprzedający opowiada, to coś tam robił, ale też jakieś koszty już za rogiem się czają, bo rozrząd zaraz do wymiany. No i wiadomo, to inne standardowe, ale kosztowne rzeczy, więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. No i dam wam znać z trasy. Szybko odprowadzę psa do domu. No i ruszamy. Także do później. Powolutku dojeżdżam. <clears throat> Zostało 29 km do celu. Szybka kawka. Mam nadzieję, że to pomoże się skoncentrować przy zakupie. Niczego nie pominąć. O samym aucie, co mogę... Marka, którą już miałem, więc jakby pod tym kątem nic nowego. Jedyne co to <clears throat> sprzedający, który zapewnia, że auto serwisowane na bieżąco, bez zaniedbań i tak dalej, i tak dalej, ale generalnie to wszyscy tak mówią. I jak widzieliście na poprzednim filmie Toyotę, w jakim była stanie blacharskim, gościu oczywiście nic przez telefon nie mówił, zapewniał, że stan jest dobry, bardzo dobry. Wiecie, ja nie oczekuję, że auto będzie nowe, ale też to jest jakaś kwota 40, 60, 70 tysięcy, nie wiem. Dla jednych może to być dniówka, majątek dla jeszcze innych, że tak powiem, średni budżet na auto. Więc tutaj akurat kwestii materialnej tak za bardzo nie będę poruszał. No myślę, że w tych pieniądzach można się spodziewać generalnie <laughs> wszystkiego. Ja oczekuję tylko i wyłącznie tego, o czym sprzedający po prostu zapewnia. Czy to w treści ogłoszenia, czy to w rozmowie telefonicznej, niczego więcej. Jeżeli to się pokrywa na miejscu z tym, Co mówił sprzedający albo treść ogłoszenia, no to po prostu auto kupuję, jeżeli dojdziemy do jakiegoś tam porozumienia cenowego i tyle. Także mam nadzieję, że w tym wypadku dzisiaj tak będzie, bo co prawda nie było to 300 km, tak jak rano wspomniałem, to było 3 godziny, także pomyliłem się, trójka, ale kilometrów do celu miałem generalnie 190 i no też nie mało, tak? W dwie strony to jest prawie 400. Bardziej chodzi o ten czas tak naprawdę na te dojazdy. Zobaczymy na miejscu, co tam dzisiaj w trawie piszczy. Co ciekawe, tak naprawdę wczoraj już po umówieniu się na dzisiejsze oględziny wyszło, że auto <laughs> nie ma bieżącego przeglądu od 2 lat, więc już się zapaliła lampka. Nie wiem, czy to po prostu jakieś przeoczenie sprzedającego ze względu na to, że nie wiem, ma inne auta, bo najczęściej tak jest, że ludzie mają, nie wiem, 2-3 auta, ja to wiem sam po sobie. Akurat ja tego pilnuję, tak, jeżeli chodzi o <clears throat> serwis auta, oleje w silniku i tak dalej, nie zdarza mi się tam przekraczać akurat na tym punkcie jestem przedrażliwiony, no ale wiecie, ktoś prowadzi firmę, ma też 1000 spraw na głowie, także może się zdarzyć. Aczkolwiek no to też już zaczyna dobrze nie wróżyć, bo jeżeli zapomniał chociażby o takich rzeczach jak przegląd, to może też zapomnieć o przeglądzie okresowym, serwisowym, czyli olejowym, filtrowym i tak dalej, i tak dalej. Więc to może gdzieś tam mieć odzwierciedlenie, ale nieważne, sprawdzimy to wszystko na miejscu, pogadamy ze sprzedającym. Nie chciałem już tego odwoływać, już nie chciałem, wiecie, gdzieś tam dzwonić do sprzedającego o dziwnych godzinach późnych, więc umówiłem się. Auto jakoś tam mało wiele rokuje, podoba mi się wizualnie, mechanicznie okaże się na miejscu, co było dokładnie robione i jak to funkcjonuje w dniu dzisiejszym, także na tej podstawie będziemy się dalej zastanawiać, co z tym fandem robić. Póki co 24 km do celu. Postaram się coś nagrać na miejscu, jeżeli będzie taka możliwość. Jeżeli nie, to nie, to powiem wam, jak przebiegły oględziny i tyle. Także do później. Witam ponownie, jak widać <laughs> nadal z Chryslerka. Stary, ale dobry pojazd, który, powiem wam szczerze, doceniam coraz bardziej po tym, co oglądam. Tutaj auto za ułamek kwoty odpukać jeździ bezproblemowo, dowozi wszędzie. Za bardzo nawet wycieków nie ma, z tego co widziałem i robiłem Więc naprawdę nawet zacząłem się zastanawiać, czy w ogóle coś dokupować, czy zmieniać, czy nie zmieniać. Ale wracając do tematu auta, które oglądałem, powiem wam szczerze, nie nagrałem nic. Ręce mi opadły generalnie. <laughs> Na miejscu się okazało, że no z zewnątrz ok, auto nie wyglądało, żeby było uderzone. Pomiar lakieru poprawnie. Już nie wnikałem nawet, czy jakieś elementy były wymieniane, czy nie. Po prostu zmierzyłem z zewnątrz, z grubsza. Zabrałem się za to, co najważniejsze, czyli pod maskę. I ściągnąłem pokrywę. Od razu widziałem, że są zapocenia, wycieki po prostu oleju. No i prawdopodobnie to było z turbiny albo ewentualnie z jakiejś tam spod pokrywy. Nieważne. Od góry już było widać, że coś cieknie. Okej, mniejsza z tym. Sprzedający wspomniał, że ma gdzieś na firmie najazd, kanał. Pojechaliśmy i faktycznie potwierdziło się, że z lewej strony wycieki od góry do dołu, prawdopodobnie z turbiny. Tam są akurat dwie turbiny, bo mówimy o aucie Land Rover Discovery 4 z silnikiem oczywiście 3.0 diesel. I z lewej strony to jest raz wyciek, dwa z prawej strony tak samo, leciało aż po rozruszniku. Leciało, czy naciekało, w ten sposób powiem. Oczywiście przy reduktorze, nie wiem, nazwę to zapocenie, no po prostu był cały jakby oblepiony olejem, że był po prostu ciemny. Jakaś tam jazda próbna, i co się okazuje? Mówię oczywiście, pokazuję to sprzedającemu, tam sprzedający, o, to tam, że przy rozrządzie można zrobić tu tego. I generalnie podczas jazdy próbnej, i to nawet niedługiej, bo tam dosłownie jeździliśmy tym autem do firmy, było chyba, nie wiem, z 1,5 kilometra może? I już na powrocie, no smród po prostu w kabinie, tak? Czyli ten olej, który gdzieś tam wyciekał, spadał na kolektory, na tłumiki, oczywiście rozgrzane tłumiki, kolektory, no i kurczę, wiecie, no jak jest włączona tam wentylacja czy klimatyzacja, no to automatycznie zaciąga powietrze z zewnątrz i no i waliło tym spalonym olejem, który spadał na <laughs> kolektory. Ja wszystko rozumiem, wszystko jest do zrobienia, wszystko jest, że tak powiem, Też do ogarnięcia, ale no sprzedający jakby oczywiście wzruszał ramionami, raz, że oczywiście o tym nie wspominał, gdzie dzwoniłem, mówiłem i uprzedzałem, że mam do niego z Gdyni taki i taki dystans, serwisowane oczywiście auto na bieżąco, można jechać gdzie się chce, jak najdalsze podróże i tak dalej. Tak oczywiście zapewniam sprzedający na miejscu oczywiście, już dalej nawet nie drążyłem. Olej w reduktorze też nie wymieniał, mostach to samo, zero wiedzy. Rozrząd już powinien być wymieniony rok temu, bo 8 lat minęło i przejechane 100 tysięcy kilometrów. A sprzedający oczywiście, jeżeli chodzi o negocjacje, wystawiony 47, to jakby bardzo gdzieś tam się zatrzymał na tej cenie, albo bardzo blisko, na zasadzie tam, nie wiem, 1000 zł może z tego, co on tam <laughs> wspominał, jakiejś negocjacji, także gdzie kosztów jest na, ja nie wiem, no sam rozrząd niech licząc nawet 5000, plus jakieś tam wycieki, niech będą, nie wiem, z 3000, 3,5, do tego oleje w mostach, w reduktorze, no nie wiem, no zdycha kosztów na dzień dobry samego, wiecie, serwisu pozakupowego. No ja rozumiem, że auto nie jest nowe, ja rozumiem, że zawsze coś tam się znajdzie i ewentualnie może być do zrobienia, no ale wiecie, no to wystarczy albo to napisać, albo wspomnieć, rozmawiając z osobą zainteresowaną przez telefon, albo ewentualnie uwzględnić to gdzieś tam w cenie, spotkać się chociażby w połowie, a nie, że gościu, kurczę, nie wiem, moim zdaniem odklejony, mówi o jakichś negocjacjach rzędu 1000 zł, no szkoda w ogóle słów, także tak to wygląda, nie wiem, czy sobie dam po prostu spokój na tą chwilę, bo widzę, że po prostu rynek jest zapchany jakimiś padlinami generalnie i czy to jest tam 50 tysięcy, czy 60. Oczywiście nie mówię o jakichś tam egzemplarzach powyżej rynkowej, chociaż wczoraj też dzwoniłem po jakiś tam egzemplarz za 62 tysiące i gościu mówi, że też tam, nie wiem, litr oleju mu bierze czy ile i też miał jakieś tam przejścia blacharskie, bo kilka elementów było malowanych, tak że mi się nawet nie chciało gdzieś tam nawet jechać po to oglądać. Także na tą chwilę dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie, który pokaże finalny zakup takiego auta. Pozdrowionka, hej!